Witam was w kolejnym horrorowym odcinku! Dzisiaj pogramy w grę Madison. Jest to kolejny odcinek, w którym nie bierze udział Aniela, ale tym razem nie ze względu na to, że się bała, tylko ze względu na to, że przechodziła tę grę na swoim streamie. Także nowa gra i lecimy.
Oh my god. Oh, my head.
Pobudka trochę jak na kacu, spoko. Co tam się dzieje?
Answer me that.
Sram! Nie widzisz, że zajęte?
Just answer me that! You've ruined our family.
Jak zrujnować rodzinę? Ja tylko w kiblu siedzę, spierdalaj ode mnie.
What am I gonna do now?
O co ci chodzi, typie?
What am I gonna do?
Nie wiem, poczekaj, idź do drugiego kibla.
What am I gonna do?
Dobra, okej. Zaczęło się dość niezręcznie. Jakieś przejście numer 1. A, to trzeba myszką przeciągać. No spoko, i tu nie mogę przejść, bo co? Nie masz itemków do użycia. Czyli co, muszę jakiś łom znaleźć? Coś?
God.
Dlaczego to się tak źle zaczyna? Jaki to ma patologiczny klimat w ogóle. Młotek. Aha, i młotkiem teraz mogę rozwalić te deski. Okej, kozak.
You are not my son!
Sklej pizdę, kurwa, wystraszyłeś mnie.
Not the priest was right.
Ksiądz miał rację?
Why? Why is this happening to me? Give me my son back! I want my son back!
Oddaj mi mój... O co chodzi? Jaka ta gra jest patusiarska?
I gotta get out of here.
Okej, zakładam, że nie mogę już wrócić. Nie chcę w to grać. Nie chcę grać w to gówno. Ja myślałem, że ta gra z kostnicą, Mortuary Assistant było złe, ale to jest jeszcze gorsze. Wiecie, Mortuary Assistant mieliście tutorial, musieliście się nauczyć tej gry, wykonywać misje, a tutaj od samego początku goni was wujek pedofil i oskarża was o to, <laughs> że podzieliliście się sobą z księdzem. I wujek jest zazdrosny o księdza i wy musicie uciekać, bo teraz prawdopodobnie oboje się o was biją i was gonią. O co chodzi? Dlaczego uderzył 3 razy, skoro jest 12? Nie rozumiem. Przejdźmy sobie... To było zamknięte, co nie? Jaka ta gra jest kurwa chora.
My birthday present? How did it get here?
Okej, prezent na 16 urodziny. Aparat. Prawym wyciągasz aparat.
What?
Nie chcę grać w to gówno. Wiecie, co jest najlepsze? Ja zawsze nagrywam horrory, jak jest noc. Teraz jest jasno, jest 15. <laughs> Ale mam już absolutnie dość, nie chcę w to grać. Musi być naprawione, poczekaj, moment. Faktycznie, <laughs> rozjebane. O kurwa, stryczek. Czy możemy zakończyć grę w taki sposób, proszę? Dobra, i teraz mamy problem, bo tu się kurwa zrobiło ciemno. Zegar zniknął. Coś będzie na tym zdjęciu? Nic. Nienawidzę takiego czegoś.
Carros y camionetas viejas para desarmar.
Jaka ta gra jest chora? Co, znowu zegar? Czy coś tam nie wyskoczy? Dlaczego tam jest oko? Czy tam coś będzie na tej ścianie? Nie, tu nic nie ma. A mogę to ściągnąć? Teraz tu nie ma zegara. Ja nie mam pojęcia, co się dzieje. Ja się czuję jak na kartkówce z matmy, nie? Ja przed sobą widzę jakieś instrukcje i nie wiem, co jest z czym, co jest z 5. Nic mi się tu nie zgadza po prostu. Dlaczego ten zegar się nagle cofnął? No, gwóźdź. No spoko, to jest akurat proste. Biorę gwóźdź, wracam w tamto miejsce. A oczywiście coś mi wyskoczy. Kto by się spodziewał? Uuu. Używamy sobie gwoździa. Młotek już mamy. Teraz dawaj mi to stare kurwisko, to przy okazji mam parę gwoździ, to cię ukrzyżuję, ty suko. Bierzemy obraz. I co? Horror polegający na renowacji. O to chodzi. Tu dalej nie mogę iść. To dalej nic nie odtwarza sensownego. To ja nie mogę wrócić, bo to jest zawalone. Tutaj nic nie ma. Co ja mam zrobić? Może teraz ja mam zdjęcie zrobić, czy coś? Okej. Ale na tym zdjęciu nic nie ma. I tak dosłownie nic. O kurwa, drzwi. <laughs> Jesteśmy teraz w tym ukrytym pomieszczeniu.
What the hell has Dad been doing here?
Okej, tu mamy jakiś safe. Myślisz, że to to? O, to to. Zajebiście. Weź.
My notebook?
No i się ma otwarte, kozacko.
Grandpa's house. I haven't been here since he died.
Czekaj, o co chodzi w tej grze? W sensie ja nie rozumiem. W początek fabuły jest taki, że goni nas tata z wujkiem i księdzem i mamy uciec, ale zamiast uciec, lutujemy dom dziadka. No o co chodzi?
Fuck. <laughs> This storm must have taken out the power.
I think Grandpa had a generator in the basement.
Co? Twój dziadek miał kurwa generator prądotwórczy w piwnicy? Czy twój dziadek należał do SS, czy o chuj chodzi? O, tu mamy zejście na dół. Kozacko. Czy to jest ten generator? Jo, to jest generator. Czy to mam jakieś kolejności robić, czy tutaj kurwa ten generator naprawdę jest wyłączony? Co tam jest? Nic nie widzę w tej grze, ta gra to jest symulator trzepania. Hej, bez skojarzeń. Gdzie ja idę? Ja nie lubię takich gier, gdzie ja nic nie widzę. Czekajcie, poświecę sobie. Dalej nic. Co, poszło? To ja miałem odpalić wszystkie bezpieczniki poza tym ostatnim? Ale to jest zarąbiście intuicyjne! Co za idiota zaprojektował tą grę? Niebieskie kolana są prawdziwe?
Blue knees?
Pierdolisz, to dziadek był najmany. O, naćpany, przepraszam! Źle to ująłem. <laughs> Nie używać. Co jest kurwa? To naprawdę wygląda jak łazienka w szkole. Mogę tej kasety tutaj użyć? Okej, czyli long story short, dziadek zajmował się tropieniem demonów. Jakbyśmy to już znali z jakiejś poprzedniej gry. Jezus! I wychodzi na to, że teraz zamiast tropić demony, jesteśmy opętani przez demona i musimy jakoś, nie wiem, wyleczyć się z tego?
Could it be the basement door?
Okej, czyli idziemy sobie tutaj i tutaj były te drzwi, co nie? Ale to jest zamknięte, ja nie mogę użyć klucza. Tutaj ten zegar w ogóle zniknął, tam dalej jest zamknięte. Może tutaj coś? Ej! Dobra, coś się udało, ale to mi nic nie dało tak naprawdę. Nie no, Mati, cały ten odcinek to będzie tylko to, jak ja chodzę i szukam i nie mogę znaleźć. Tu nic nie ma. Nic. Zero. Nul. Może tutaj sprawdzę. No tu są same cegły. <gasps> A może ja temu mam zrobić zdjęcie? Trzymajcie mnie, bo nie wytrzymię. Ja miałem temu po prostu zrobić zdjęcie. Okej, faktycznie troszkę się to zdjęcie różni. I teraz będzie otwarte? Nie wiesz, co zrobić? Rób zdjęcie. Święta prawda.
Klękał obok nas, podsuwał telefon pod spódniczki i robił zdjęcia.
Nie wiesz, co zrobić? Rób zdjęcie. No dobrze, wchodzimy tutaj.
What? What is this place?
Nie wiem, ale nic mnie już nie zdziwi, stary.
What's wrong with me?
Mogę to rozwalić?
Those symbols. I've seen them before.
Ja ich nie kojarzę. A, poczekaj, tu są zdjęcia rozrzucone. Coś tam drgnęło, nie? Ja chyba wiem, gdzie one były narysowane, tak szczerze. Łopata, o, przypierdolę komuś. Czy to było to? To chyba było to. C ze strzałką w dół, Y i 2. C ze strzałką w dół. Tutaj będzie Y. Czy to było takie Y? Ja nie wiem. Załóżmy, że tak. I tutaj będzie 2.
Dobra, zrobił się jakiś dźwięk, to chyba już. Buja! Haha! Ale faza. I co teraz? Mam tam wejść? A mogę nie wchodzić? To jest ta gorsza część. Shit. Schodzimy do jakiegoś szamba. <laughs> Kiedy jesteś nowym użytkownikiem YouTube'a i odkrywasz na powierzchni kanały typu Freeze, Czajnik, a potem zagłębiasz się coraz niżej i masz Riteza, masz Smoczy Duet, <laughs> aż ostatecznie wsiąkasz w to gówno. <laughs> To jest tak prawdziwe. Nawet nie jest zwykłe szambo, to jest jakaś patozlewnia. W dodatku mała, tam coś mryga.
That wasn't there a second ago.
No właśnie.
Officer Russell?
What the fuck? Poczekaj, czekaj, czekaj, chyba kumam. Czyli tam mryga, a mogę aparat. O kurwa mać! Nie mogę tego pokazać nawet. Znowu coś wyskoczy? Ale to wszystkie ja nie mogę wywołać tych obrazów.
Officer Russell here. June 17th of 1987, 5:27 a.m. I am now entering.
Ale mam gęsią skórę.
Shit. I think I found the missing individuals. They're all mutilated. Legs, arms, they're just everywhere.
Okej.
I can't see Madison. I don't think she's here. Oh, God, I gotta get out of here. Police! Show yourself! That's an order.
O kurw! D. Bele.
Stand back! Put your hands up where I can see them. Don't come any closer! Step back! I said step back!
Strzelisz? Dlaczego ty jesteś taka subtelna z tym strzelaniem? Napierdalaj do niego! Dobra, ja powiem tak. Ja myślałem, że to będzie jakiś taki prosty horror z elementami łamigłówek. A to jest dramat z elementami łamigłówek. Nie chcę w to grać! Mam gęsią skórkę wszędzie. Nienawidzę takich gier. To jest jeszcze gorsze od tego hospicjum dla rozkładających się ludzi. Co, robimy kolejne zdjęcie, coś wyskoczy? Jezus!
This cannot be real.
Myślałem, że będziesz przechodził obok, a nie skakał na mnie.
So this fucking camera. Why is this happening to me? I gotta get the hell out of... Where am I? What is this place?
Otworzyć wszystkie drzwi? Nie wiem, co mi to da, może zrobi trochę przeciek i będzie chłodniej. O ty, kurwa, tak się starałem je otworzyć. Nie wiem, czy powinienem zrobić jakieś zdjęcie czy coś. Chyba tak. A co mi to da? Nic mi to pewnie nie da. No nic. Nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę. Żadnych nie mogę otworzyć. Chyba że ja muszę robić zdjęcia drzwiom tak długo, aż znajdę jakieś właściwe czy coś. Nie wiem, spróbujmy. To nie te. Też nie te. Ej, nie kumam, co się właśnie stało, tak bez kapy. Pewnie zaraz to rozwiążę, ale ta gra marnuje mój czas. Muszę ją przejść w ciągu 2 godzin, żeby zwrócić na Steamie, bo nie chcę z tym gównem mieć nic wspólnego. Nie wiem, próbujmy. Czyli trzeba było zrobić zdjęcia, ale z bliska i teraz ty mi to mówisz. Ale to jest porąbane. Wow! Ty, i wróciliśmy do domu dziadka. Ale faza. I teraz mamy przejść tym wąskim miejscem. Jestem pewien, że coś teraz stanie. Nie zmarnowaliby takiej okazji, to się musi coś stać. No oczywiście, że coś się musi stać. Głowa go boli, no jest opętany. Musimy iść na strych, tylko jak się na strych dostać? Ciekawe, czy coś będzie teraz otwarte, czy coś ten deseń. Nie wiem, trzeba na sufit patrzeć. Z łazienki by na pewno nie było wejścia na górę. Gdzie będzie strych? Aha, okej, dobrze, dobrze, nawet nie musiałem się starać. Słuchaj, mordo, nie że coś, ale masz tu pierdoloną benzynę. Pal to wszystko w cholerę, uciekaj stąd. Co ty chcesz za jakieś łamigłówki rozwiązywać? Wiek to tylko numer. Możesz dodać albo odjąć, ale na koniec dnia, kiedy przyjdzie twój czas, umierasz. A, no super, bardzo pocieszające, kurwa. Coś się stało, ale nie wiem co. 13? Okej. 38. Jakby tak. Jaki to będzie numer? 10, to jest jeszcze jakiś klucz.
I'm carrying too much.
Already.
Co? Aha, czyli nie można za dużo trzymać. Dobrze, to czekaj, powieszę to tutaj to, o, dokładnie. Co mi dają te numery? Ja nie rozumiem. Zszedłbym tak szczerze na dół. Może to ja muszę ściągnąć? To jakiś klucz jeszcze był. Aha! Wchodzimy starym do sypialni. Trochę mnie to niepokoi. No dobrze. Tu jest coś przesuwanego. A jak tam się dostać? Z drugiej strony jakoś będę musiał wyjść? Coś? O! Czekaj, czekaj, czekaj. Drugiego nie mam, co? No nie mam. Jezus Maria, <laughs> widzicie, patrzyłem na to i myślałem, że tam jest Wojciech Jaruzelski. Się zastanawiałem, dlaczego dziadek tego typa ma obrazki z Wojciechem Jaruzelskim na ścianie. Ale patologia. <laughs> Jakie głupie. Zastanawia mnie tylko, tak szczerze. Ej, tutaj coś się zmieniło. Poprawiłem te planetki i nagle wcięło nam tą laskę, co tu stała, z talerzem i nie wiem, była głodna kurwa, bo wołała na obiad, cholera wie, ale się otworzyły też drzwi.
What? It's open now. There's definitely someone here.
Ej, dobra, pchamy to do przodu. To jest to jest jak te szachy z Harry'ego Pottera. Teraz ruszymy pionem, przyjdzie taki ziomek i zapierdoli krzesłem. Hej, to jest to. Teraz się cofniesz? Super. Idźmy sobie za tą figurką, zobaczymy, gdzie ona nas zaprowadzi. O, zniknęła. Co się stało? Zrobiła się straszna muzyka, ja tylko <laughs> wyłączyłem to gówno. Jakim oni żyją syfie, kurwa, co to jest? To jest dom najęty przez youtuberów, czy o co chodzi? Jak tak można żyć? To za patusiarnia. Tu jest projektor. Stefan Slajd. Ale w ogóle dziadek z rykszem, nie? Ty, on ma pokój kinowy, on ma bunkier podziemny z generatorem prądotwórczym, jakieś figurki w ogóle babek z talerzem. To jest kolej z rykszem. 33 lata. O, potrzebujemy tego. No dobra, poczekaj. Ja potrzebuję teraz tutaj powiesić obraz ten. Nie mam bladego pojęcia, co to nam daje. Przy tym kiblu nic nie będzie. Czas wstać. Wstań i poruszaj się przez minutę. Chociaż ja cały odcinek stoję! Tutaj nie ma zegara, co nie? Nie. <gasps> Aaaa! Co to jest, kurwa, D-Day? <laughs> Co to jest? Nie wiem, jak to interpretować.
These photos are pretty old.
Nie no, wyglądają nówka sztuka. Strzelona iPhone'em, wiesz? Tak bez kapy to mi te... Co się stało? Chyba powinienem jakieś zdjęcie zrobić.
Ho, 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 ho. Już chciałem się czepiać, że te zdjęcia są bezużyteczne, ale to nam coś dało. Co tu będzie? Układ planet, okej. A ty co tu robisz? Wypierdalaj mi z tą miską. A ty mnie wkurzasz. Czyli jak tam będzie ten save, to jeszcze nie możemy... To jeszcze nie możemy go zrobić? Muszę stąd spierdalać. <laughs> Kurwa mać! To nawet nie było straszne, ale ja już mam taki mindset po prostu, że... <sighs> O Jezu, pojawiła się figurka i zrobiła... A! I to naprawdę nie było takie straszne, żebym miał przez to zawał serca. <laughs> Ale miałem! Właśnie problem z tym, że miałem. Dobra, czyli teraz będzie Merkury i Wenus. Merkury jest biała. Dobrze. Nice, zarąbiście. Dobrze, zrobiliśmy to. I teraz potrzebujemy gwoździ, znaczy młotka. Pup. I tam jest ostatni obraz. Teraz ją podniosę i jestem pewien, że to się stanie. Nie stało. Okej. Powinienem chyba czemuś zrobić zdjęcie, jak tak mryga. Tam ktoś gwiżdże? Co tam kurwa stoi? Ty, właśnie trzepię przed demonem. <laughs> Jezu, jaka ta gra jest głupia. Spróbuję się tak przybliżyć do niego. Sneaky piki. Kurwa, ja się boję. Ale muszę tam podejść. Coś tu będzie?
What the fuck is happening in this house?
No to już nic nie stoi, tak?
Jak byłem młodszy, to nigdy, ale to absolutnie nigdy nie grałem w horrory, właśnie z tego względu, że się ich kurewsko boję. I teraz co robię? Gram w horrory ze względu na to, że się ich kurewsko boję, a was to kurewsko bawi. Powiesiłem ostatni i nie wiem, co mam teraz zrobić z tymi liczbami. Dobra, posiedziałem sobie trochę bez kamery, rozkminiłem, jak to zrobić. Rozwiązanie okazało się banalne. Tutaj jest napisane: wiek to tylko liczba, możesz dodawać albo odejmować, ale na koniec dnia wszyscy umrzemy, bla bla bla. No i teraz tak, ta babcia miała tam bodajże 63 lata, a na ścianie był numerek 25. I teraz jak ona miała 68 lat, to odejmując 25 uzyskaliśmy liczbę 43, która była tutaj na... Nie wiem, czy będę miał tego zdjęcie. Chyba nie. No nieważne. Tam był ten numerek 43. No i teraz niestety nie nagrał się OBS, nagrywała się kamera, bo wyłączyłem nagrywanie na OBS-ie, ale stwierdziłem, włączę nagrywanie na kamerze, bo może to rozwiążę i sobie... No nieważne, nie nagrało się z gry. Ale macie moją reakcję, co się stało. O kurwa. No tak, jak żeby inaczej. Tak przestraszyłem się, bo drzwi na mnie wystrzeliły cegłami. No i teraz tak, przechodzimy sobie dalej. Mamy... Wygląda jak zapalniczka. Ja, mamy zapalniczkę i teraz przechodzimy w jakieś nowiutkie miejsce. Gdzie na ścianach są odciski palców i zdjęcia.
There are handprints on the walls. The handprints stopped.
Okej. Jesteśmy w jakimś kurde posranym labiryncie z cegieł, znaczy z betonu. Ja już widzę, że to ma być labirynt, a jak to ma być labirynt, to jest bardzo łatwy sposób, żeby go przejść. Zawsze trzymajcie się prawej ściany. Idąc wzdłuż prawej ściany, albo lewej, bez różnicy, zawsze dojdziecie do celu. No, jest rozwidlenie. Jest kolejne rozwidlenie. Dobra, to pójdziemy sobie tutaj. Trzymamy się prawej, trzymamy się prawej, trzymamy się prawej. Kolejne rozwidlenie, trzymamy się prawej. Jezu, ale to będzie długie. Uga! <laughs> I mamy kolejne skrzyżowanie. Te skrzyżowania się nie kończą. Ja pierdzielę. No i mamy śmieci, czyli idziemy wzdłuż prawej ściany. Mhm. Kurwa. <clears throat> Trzymamy się prawej ściany, zatem idziemy za kolesiem w prawo. Skręcamy w prawo. Ej, tam, tam, tam trzeba. Widzicie? Metoda prawej ściany działa. Jak widać na załączonym obrazku. To już chyba trzeba iść w lewo. Ale to jest popieprzone. To jest pełno krzyży.
I gotta get out.
To była wasza babcia! Jak nie zjedliście całego obiadku, bo na pewno jesteście głodni. Wasza babcia zawsze tak się zachowuje. Idę w zakład. No to sobie dodałem otuchy. Niektóre wiszą normalnie, niektóre do góry nogami. Dokąd nas to zaprowadzi? Co tam nic nie ma, co nie? Nie wiem, gdzie idę. Jestem gdzieś na cmentarzu. Ale ten dziadek ma pojebany dom.
A graveyard? How did I get here?
No, co bardzo szybko to pytanie zadałeś, stary. Alexis Di Stefano? Co to kuźwa jest Alexis Di Stefano?
This place seems abandoned.
O, to miejsce wygląda na porzucone. Co ty? Naprawdę wygląda się na porzucone? O, i mam tam zejść, tak? No super. Zajebiście. Wchodzę tam. A tam jest głęboko. Pamiętacie, jak wam mówiłem o tych kanałach?
This close down, please.
Teraz zaczynamy wchodzić do Twitcha.
God. How did I end up here?
Wiesz co, nie wiem, jak się tu znalazłeś, ale wiem, że w tym momencie zakończymy odcinek. Jeżeli chcecie zobaczyć kolejną część, koniecznie subskrybujcie. A jeżeli nie widzieliście, to jest wspaniały film. Cześć.